Siema, to BOBER, to jest trzydziesty szósty odcinek serii Minecraft Hardcore na moim kanale i w dzisiejszym filmie będziemy robić automatyczną farmę, taką typową przystosowaną na A F K, w której chodzi o to, że sobie łowicie po prostu ryby, przedmioty wpadają, te, które wyłowicie do skrzynki, no i możecie sobie tak awczyć, oczywiście jak macie auto klikera, albo po prostu nie musicie też awczyć, tylko możecie po prostu trzymać, musicie bardziej trzymać po prostu prawy przycisk myszy i w tym oto filmie właśnie zrobimy sobie tą automatyczną farmę. A na starcie jeszcze tego filmu chcę wam przypomnieć, żebyście oczywiście zostawili suba oraz łapkę w górę, bo to mnie motywuje do dalszego nagrywania. Wiem, że ostatnio nie było przez te dwa tygodnie żadnego filmu, ale postaram się teraz wrzucać dosyć regularnie. A może się uda na starcie kwietnia zrobić po raz drugi daily w tym roku. Więc dobra, wiem, że wstęp trochę już trwa, więc sobie trzeba zobaczyć, co do tego potrzebne jest. Na pewno tam były potrzebne skrzynki, więc to musimy wziąć trochę drewna. Tu nie wiem, czy mamy... Okej, mamy. To chyba dwie skrzynki. Zresztą poczekajcie chwilę, wezmę materiały i zaczniemy budować. Dobra widzowie, jesteśmy już po przerwie, no i oczywiście zaczynajmy budowę tego, mm, tej farmy. No i dobra, teraz trzeba było postawić tego trapdora gdzieś tak i to tak. Chyba coś spierdzieliłem, poczekajcie chwilę. Dobra widzowie, jesteśmy już po przerwie, właśnie już udało mi się to naprawić, bo mi się coś tam popsuło z tą farmą, ale oczywiście już ta farma nasza działa. Chcę wam teraz ją pokazać, tylko odłożę właśnie niepotrzebne już itemy, to mogę sobie dać już na slota i dobra, mam tu wędkę, no i pójdźmy. Żeby zrobić oczywiście tą farmę, poczekajcie chwilę, bo tu creeper jest. Żeby nie wybuchł, to ja zabiję te moby. I żeby mi nie przeszkadzały, okej. No i dobra, żeby zrobić taką oto farmę jak ta, no to potrzebujecie dwie skrzynki, em, hopera, jeden płotek, e, jedną, mm, kurde, zapomniałem, płytkę naciskową, jednego trapdora żelaznego. Akurat nie wiem, czy to potrzebne, może być też inne, ale chyba nie. Szafę taką grającą oraz jakiś tu materiał, no i wodę. No i dzięki temu, jak macie wędkę, to musicie kliknąć tylko bardziej strzelić tą wędką tak. No i trzymać prawy przycisk myszy. I dzięki temu właśnie wam pokażę, tylko trzeba chwilę poczekać, aż się coś złowi.
To pewnie trochę zajmie. Oczywiście ta farma jest dosyć spoko. Właśnie coś się złowiło. No i to właśnie wpadło tutaj do skrzynki. Wcześniej poza jeszcze ten sprawdziłem, czy to działa i właśnie wydropiło mi skóra, więc tak sobie trochę połowimy. Ten odcinek będzie trochę krótszy i mam plan taki, żeby trochę postać tu połowić i pod koniec filmu zrobić podsumowanie, co z tej farmy, no, dostałem. Więc jeszcze raz się niech wyłowi parę razy, żebyście zobaczyli sobie. I zrobiłem tak jak mówiłem, zrobię tak jak mówiłem, czyli pod koniec filmu podsumowanie całego dropu. Więc dobra, teraz powinno zadziałać już. Uwaga. Znowu się wyłowiło. No i pufferfish. Więc dobra widzowie, już widzimy się za moment pod koniec filmu i zrobimy podsumowanie całego dropu. No i dobra widzowie, jesteśmy już po przerwie, tak mniej więcej piętnasto-dwudziestominutowej. No i przez ten okres czasu udało nam się zdobyć takie oto przedmioty. Więc nawet dosyć spoko, chociaż liczyłem na jakąś książeczkę z enchantem. A tak to jeszcze po drodze, podczas tego łowienia, tutaj przyszedł creeper, no i trochę nam rozwalił, więc musiałem naprawić trochę to, bo zniszczył em, szafę grającą tą właśnie oraz y, półpłytkę, więc to musiałem odbudować. Na szczęście nie wybuchł jakoś bardzo blisko, więc nie rozwalił jakiejś dużej ilości rzeczy. A ogólnie drop uważam za nie najgorszy, ale też nie najlepszy. Ogólnie to było no w sumie na tyle w tym filmie. To jest taki krótki film. Chciałem wam pokazać i zaprezentować kolejną farmę, oczywiście w tej serii automatyczną. Więc myślę, że wyszedł spoko. No oczywiście zostawcie suba pod tym filmem. Znaczy suba pod tym filmem, suba na moim kanale. Tak samo łapkę w górę pod tym filmem oraz możecie też napisać komentarz, czy wam się spodobał ten film. No i dobra widzowie, to było na tyle w tym filmie. Siema.